Siema.
Siema.
Siema. Co ty taki szczęśliwy?
A od sąsiadeczki wracam.
O, co tam?
Oglądaliśmy sobie serial. <clears throat> I w pewnym momencie ona tak do mnie: Maciek, powiedziałbyś coś miłego dla mnie, jakiś komplement czy coś. <clears throat> No ja tak myślę, myślę. No dobra. I mówię do niej: kręcisz mnie jak mikrofalówka talerzem.
Ale mi to komplement.
A, a ona do mnie: o, powiedz coś jeszcze. No ja myślę, myślę i tak się patrzę na nią, patrzę jej w oczy i mówię: masz może mapę? A ona: a czemu pytasz? Bo zgubiłem się w twoich oczach. Ona powiedziała: o proszę, powiedz coś jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ja mówię: masz może teraz, w tym momencie na sobie ubrane majtki w gwiazdy? A ona: czemu pytasz? A ja mówię: bo masz dupę nie z tej ziemi. No i da- dalej chyba nie muszę wam opowiadać, co się działo.
No nie.
No nie musisz, no ale pamiętałeś o czymś chyba, co czy nie?
Mhm.
No.
Ech, dupa nie z tej ziemi.